Rzeczy. Ale pozwólcie, że podzielę się takim prostym słowem, które dzisiaj rano, nie wiedząc do końca, czy jeszcze będzie na to czas, powiedziałem, że będziemy mieć gościa dzisiaj, ale otworzyłem Biblię i dotknął mnie pewien psalm, którym chcę się z wami podzielić. To jest psalm 114. Chciałbym, żebyśmy mogli przyjść do Pana i przeżyć to Boże Słowo. Pozwólcie, że nie będę dzielił się jakimś bardzo długim rozważaniem. Chciałbym wam dać to słowo, pewną myśl. Czy kochani możecie otworzyć ten psalm 114 z tego przekładu Ewangeliczny Instytut Biblijny, Stare Nowe Przymierze, bo on tam brzmi nieco inaczej. Uwypukla drugi werset, uwypukla pewien temat, który bardzo mocno powinien nas dotyczyć. Ja przeczytam to cały psalm. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba opuszczał lud obcego języka. Wówczas Juda stał się jego świętością. A Izrael, i to jest ten zwrot, którego nie znajdziemy, nie jest przetłumaczony to tak w każdej z Biblii. A Izrael sferą jego panowania. Morze spostrzegło to i uciekło. Jordan popłynął wstecz. Góry skakały jak barany i pagórki, jak jagnięta. Co się stało, morze, że uciekasz? Jordanie, że płyniesz wstecz. Góry, że skaczecie jak barany, pagórki, że jak jagnięta. Ziemio, zadrżyj przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba. On zmienia skałę w jezioro, krzemień w źródło wody. Halleluja! Potężny psalm, który to krótkie moje zwiastowanie chciałbym zatytułować jak w drugim wersecie w tym przekładzie Biblii. Biblia Warszawska mówi o Izrael stał się jego królowaniem. Uwspółcześniona Biblia Gdańska i inne gdańskie jego panowaniem. Chyba angielskie przekłady his dominion. Ale to właśnie w tym sensie. To jest to miejsce, gdzie on panuje. To jest ta sfera jego panowania. I dzisiaj chciałbym powiedzieć troszkę o tej sferze jego panowania. Ja zadałem sobie takie pytanie: Boże, czy moje życie jest sferą Twego panowania? Czy moje życie jest sferą Twego panowania, bezdyskusyjnego panowania? I to jest i pytanie, ale to jest także przynaglenie, które dzisiaj znalazłem w Biblii, by tak właśnie się stało. I zadałem sobie proste pytanie i zobaczyłem nagle, że ta Biblia tutaj mi daje odpowiedzi. Co się musi stać, co się musi wydarzyć, żeby moje, twoje, bracie, życie stało się sferą jego bezdyskusyjnego panowania. Sfera jego panowania.
Pięknie to jest oddane. Jego panowaniem, Jego królestwem. Tylko że my dzisiaj nie żyjemy w królestwie, my żyjemy po prostu w trochę innych realiach i może to tak mocno nie odciska się poza historycznymi jakimiś kontekstami, które mamy w głowie, ale kiedy mówimy, chciało się powiedzieć, sfera Jego wpływów. Wpływy to byłoby za mało. Tak musisz mieć też, On musi wpływać na ciebie. Ale Bóg nie jest zainteresowany, żeby od czasu do czasu przechytrzyć się i wpłynąć na twoje życie. A ty generalnie ciągle jesteś panem tego życia i mówisz, no dzisiaj tak ci się, Boże, udało wpłynąć na mnie. Ale jutro musisz się bardziej postarać. A ja czytam w Biblii, że Izrael stał się sferą jego panowania. I chcę zobaczyć razem z wami z Biblii, co takiego się wydarzyło, że Izrael stał się tą sferą panowania. Więc zaczynamy od początku, gdy Izrael wychodził z Egiptu. Trzeba wyjść z Egiptu. A potem widzimy dalsza rzecz. Dom Jakuba opuszczał lud obcego języka. Trzeba opuścić lud obcego języka. Zobaczcie. A potem stał się jego świętością. Juda stał się jego świętością. Trzeba stać się jego świętością. Co to znaczy dla mnie? Co musi się we mnie stać, żeby moje życie stało się sferą jego panowania? Trzeba wyjść z Egiptu. To przekroczenie granicy Królestwa Ciemności i wejście w Królestwo Światłości. To dzieje się wtedy, kiedy zawierzamy całe nasze życie Panu Jezusowi Chrystusowi. To jest ten moment, kiedy Egipt zostaje z tyłu, a ty się nawracasz i mówisz, chcę służyć Jezusowi, jak nasz brat dzisiaj opowiadał. Ale pomyślałem sobie o tych momentach, w których Izrael również żył w Egipcie kiedyś. Byli przecież wierni Bogu, pielęgnowali własną tożsamość, ale nie mogli rozwinąć skrzydeł. I czasami trafiamy do tej obcej ziemi w wyniku złych decyzji albo w konsekwencji naszych błędów, albo na przykład jakiegoś słabnącej wiary. I dzisiaj chciałbym ci powiedzieć, ja i ty musisz na nowo, jeżeli chcesz, żeby twoje życie było sferą Jego panowania, Egipt musi zostać z tyłu, musisz przekroczyć tą granicę, musisz cały należeć do Niego. Amen? Cały do Niego. A to oznacza, że dzisiaj czas jest się pomodlić, weź mnie, Panie, za rękę, wyprowadź mnie. Egipt zostaje z tyłu, a ja należę do Ciebie. Po drugie, opuścili lud obcego języka.
Pomyślałem sobie, że to jest sprawa nawrócenia. Kiedy nawracaliśmy się, to się zmienił sposób naszego mówienia. To jest tak najpierw. Człowiek się nawraca, często spektakularnie zmienia się sposób jego mówienia. Pewne słowa mu nie przystają, nie przechodzą, bo Duch Święty wypełnia jego życie i wszystko dzieje się w taki sposób. Nagle on żyje innymi wartościami. Nagle nie tylko w kwestiach nieużywania wulgaryzmów, ale w kwestiach na przykład oceniania innych pojawia się miłość w sercu. Nagle nie ma czegoś takiego jak plotka i obmowa i jakieś takie rzeczy, bo one są jakoś obce, bo ja chcę żyć cały dla Boga. Jeżeli jest tak, że na twoim języku pojawiają się różne rzeczy, w twojej głowie pojawiają się różne myśli, sprawdź to, czy opuściłeś na dobre Egipt i lud obcego języka. Bóg chce zmienić ciebie. To jest kwestia nawrócenia. Kwestia nawrócenia to jest kwestia naszego zyskania tożsamości dziecka Bożego. To, że mówisz innym językiem, to nie oznacza teraz, że mówisz językiem piękniejszym od polskiego, czy tam angielskim, czy innym. To oznacza, że mówisz tym niebiańskim językiem, tymi wartościami. To oznacza, że twoje serce przesycone jest zupełnie inną tożsamością. W kwestiach językowych my widzimy, że czasami jak nie operujemy dobrze jakimś językiem, to gubimy się, to nie wszystko łapiemy. To żarty nie brzmią tak samo. Ktoś żartuje i mówi, a ty zastanawiasz się, z czego on się śmieje, bo on nie mówi twoim językiem. Ja myślę, że w życiu duchowym jest tak samo. Jakoś nie pasuje tutaj. To nie jest mój sposób żartowania, to czym żyje świat. To nie moja głębia refleksji. Muszę podjąć decyzję. Panie, ja nie pasuję do tego wszystkiego, co jest wokół mnie. Ja chcę to opuścić. Opuszczenie jest kwestią decyzji. Więc chciałbym zachęcić ciebie, podejmij tę decyzję. Opuszczam ten nie mój świat. Nie pasujesz tutaj do tego miejsca. Pamiętam kiedyś taki moment, kiedy znalazłem się na spotkaniu pastorów. Rozmawialiśmy tam o różnych rzeczach, ale tam jakoś zaczęły się pojawiać takie cierpkie uwagi w tych rozmowach. Jak jeden powiedział jakąś cierpką uwagę, drugi powiedział cierpką uwagę, trzeci powiedział i wiecie, to jest jak zakażenie. I ja także. Pamiętam jak dziś, jak wróciłem do mojego biura, usiadłem Wtedy, ja nie wiem jak dzisiaj, bo dawno tego nie oglądałem, ale była taka reklama, że tam masz zjeść jakiś batonik, bo nie jesteś sobą. Pamiętacie? Nie reklamuję żadnych batoników, ale pamiętam, że wtedy siedziałem, czytałem Biblię i Bóg mi pokazywał, to nie jesteś ty, to nie pasuje do ciebie. To nie jest to, czego pragnąłeś całe życie. To nie jest sposób, jaki chciałeś żyć. Zrób coś z sobą, bo nie jesteś sobą. Wróć do mnie. I ja zjadłem ten lepszy batonik od wszystkich batoników. Ten pokarm, którym jest Słowo Boże. Ta obecność Ducha Świętego. Więc dzisiaj chciałbym ci powiedzieć, bracie, jeżeli zobaczysz, no nie, no to jak się zachowuję, to co robię, to nie jest mój świat. To nie jest ten mój upragniony i wytęskniony świat. To chciałbym ci powiedzieć, to opuść ten nie twój świat. To wyjdź. To pójdź dalej. Nie jesteś sobą, ale Duch Święty przeniesie ciebie, pokaże ci, nawrócisz się, na nowo wrócisz do Niego i zaczniesz żyć i będziesz sobą. Halleluja. Tym Bożym sobą, tym sobą, tą istotą stworzoną na Jego obraz i Jego podobieństwo, takim, jakim Bóg chce ciebie widzieć. Proste rady. A potem stał się Juda Jego świętością. Więc wcześniej jakby mówiłem o tej mocy zawierzenia Jezusowi. To jest to opuszczenie Egiptu. Zawierzam, idę. Po drugie nawrócenie. Pozostawiam ten nie mój świat. To coś, czego Bóg nie chce w moim życiu. Stać się Jego świętością, co znaczy? Święty to znaczy oddzielony. Święte życie to życie czyste, święte w sensie zarezerwowane dla Pana, które staje się Jego własnością. Jedną rzeczą jest wyjść z Egiptu, ale drugą rzeczą jest to, żeby Egipt wyszedł z ciebie. Ja myślę, że te powtórzenia Biblii nie są przypadkowe. Wyszedł z Egiptu, opuścił lud obcego języka, stał się jego świętością. Wychodzisz z Egiptu, ale jeszcze musi Egipt wyjść z ciebie. I to jest coś, co sprawia Duch Święty. To jest praca Ducha Świętego w nas, to jest uświęcenie. Święta krew Jezusa Chrystusa obmywa nas z naszych grzechów. Otwieramy się na działanie Ducha Świętego. On jest duchem uświęcenia, Biblia go tak nazywa. I Pan sprawia, Jego mocą nasze życie się przemienia. Nie stajemy się bardziej religijnymi ludźmi, ale stajemy się Jego wyłączną własnością. No właśnie, sferą Jego wpływów. Obmyj mnie, Duchu Boży, obmyj moje wnętrze. Znajdź brud w zakamarkach mojej duszy i wyczyść ten brud. Jeżdżę od jakiegoś czasu, to brat Andrzej zdziwi się, bo jesteśmy w stałym kontakcie w tej sprawie. Jeżdżę od jakiegoś czasu z taką lampką, która mi się ciągle wyświetla, check engine. Pojechałem raz do warsztatu. Wymienili, jak się, sondy wymienili wszystkie. Na pewno te sondy są złe. To źle mierzy to wszystko, tam wykasowali, to wiecie, komputer wykasują.
Jak komputerem wykasowali, to też potrafią nagle to zgasić, że ta lampka przestaje świecić, nie? Do pierwszego tankowania. To znaczy był taki moment, że ona przestała sama, zgasła, a potem znowu się zaświeciła. Przy tankowaniu okazało, jadę i mówię, nie, nie, no to te sondy to za mało. No nie wiemy, co się dzieje, nie wiemy, co się dzieje. Może to jest kwestia paliwa. Pan doleje takiego uzdatniacza do paliwa, on oczyści tam coś tam i będzie paliwo i będzie dalej. Ale lampka się świeci. Check engine, check engine. Nalałem najlepsze środki, najlepsze paliwo. Zamiast utrzymać, że jest zgasła i dobrze, to ona ciągle się świeci. To znaczy ona się zaświeciła właśnie wtedy. Ale dlaczego wam to mówię? Bo zaplanowałem, że kiedyś tam pojadę, żeby mi to już na dobre naprawili, ale tak rozmawiamy sobie i mówimy, wybacz Andrzeju, że tak zacytuję to. Na szczęście pomarańczowa to jeszcze nie czerwona. Znacie to? Z tym można żyć. No i tak jeżdżę, jeżdżę, mijają tygodnie, mijają miesiące. Ja to ciągle mam do zrobienia. Także jak kiedyś się gdzieś rozkraczę w dalekiej Polsce i będę dzwonić do was, żebyście mnie ratowali, to właśnie z tego powodu. Jakiś asystans mnie może ocali. Ale w duchowym życiu to nie przejdzie. Ja mam wrażenie, że wielu z nas jedzie przez duchowe życie na takim check engine ciągle. To się świeci. To jeszcze nie koniec świata. Jeszcze podtrzymujesz to przy życiu się. Jeszcze dajesz radę. W zasadzie naprawdę silnik ma pełną moc. W zasadzie odkąd wlewam to lepsze paliwo, to nawet jeszcze jeżdżę szybciej niż wcześniej. Mam wrażenie, dynamiczniej, nie szybciej. Nic nie przekraczam, ale osiągam tę prędkość dosyć, bo chcę tak przepalić ten silnik. A to nie działa. Ja wiem, że muszę coś z tym zrobić. Sumienie w nas. Praca Ducha Świętego w nas. To jest ta lampka pomarańczowa check engine. Ale sprawdź swoje serce. Ale sprawdź swoje serce. Nie wybieraj się w daleką podróż, ale sprawdź to, co tam się dzieje. I stał się Jego świętością. Obmyj, Duchu Boży, moje wnętrze. Sprawdź. Słyszałem, że tam powinniśmy, że oni muszą jakieś kamerki tam do środka i sprawdzić, co tam będzie i co tam się pozbierało, może jakieś paprochy. Duchu Święty, włóż tą kamerkę do mojego serca i sprawdź, co tam jest. Ten jeden paproszek, ale znajdź, bo ja nie chcę zostać z tym ciągle świecącym się check engine. Ja chcę należeć cały do Ciebie. Moje życie nie może być sferą Twoich wpływów, ale Twojego absolutnego, bezdyskusyjnego panowania. Amen.
To jest to w tym tekście Słowa Bożego. Coś jest do zrobienia. Piękna jest ta praca Ducha Świętego uświęcająca nasze życie. Pięknie jest żyć tym życiem, bo wtedy wiemy, naprawdę należy do Pana. Ewangelia działa, Duch Święty działa, to wszystko jest dla nas. To nie są rzeczy dla pustelników na pustyni, to są dla nas rzeczy. I w tym tekście Słowa Bożego jest też wiele pocieszenia i wiele takiego wskazania, co się dzieje. Zobaczcie, jakie są skutki tego, że takie życie, twoje życie staje się sferą Jego panowania. A skutki są takie. Morze widziało to i uciekło. Rzeka Jordan popłynęła wstecz, a góry podskakiwały jak barany, a pagórki jak jagnięta. Jak już tak żyjesz, będąc sferą Jego panowania, to czekaj, czekaj, zobaczysz, ile błogosławieństwa cię spotka. Pierwsze, morze ucieka. Rzeka płynie wstecz, a góry podskakują jak barany jagnięta i pagórki. Morze ucieka. Przed czym ucieka morze? To nie chodzi o to, że będziesz przechodził teraz przez każdą rzekę, tutaj nie mamy i ona będzie się rozstępować przed tobą. Ale tu jest dalej powiedziane, ziemia drży przed obliczem Pana. Bojaźń Pana, Jego autorytet. Morze ucieka. Moja żona prosiła mnie rok temu, Piotr, połóż rękę na moich płucach, niech Bóg je osuszy. Morze ucieka, halleluja. Jezus żyje. Morze ucieka. Problemy, które zwalają się na twoje życie, fale, które nastają na twoje życie, a ty w imieniu Jezusa idziesz przez życie i mówisz, Panie, z Tobą przejdę przez to wszystko. Amen. Bo stał się sferą Jego panowania. No dobrze, morze ucieka. A o czym myślę, kiedy czytam Jordan popłynął wstecz? Jaka to moc sprawia, że rzeka płynie jakby no, rzeka z nurtem i pod prąd już rzeka wtedy nie płynie, bo płynie <laughs> jakby, ale pod górę, do góry można by było powiedzieć. Jaka to moc sprawia, że masz zdolność popłynąć pod prąd? Jaka to moc? To właśnie moc Ducha Uświęcenia. To moc tego, który wzbudził Chrystusa z martwych. To moc zmartwychwstania. To moc uzdrowienia, moc Bożej miłości pozwala ci iść pod prąd i żyć pod prąd. Masz takie sfery życia, w których musisz pójść pod prąd w miejscu twojej pracy? Pod prąd tego, co się tam dzieje. Pod prąd wszystkich nawałnicy różnych postaw i obrzydliwych nawet rzeczy. A ja będę, Panie, inaczej.
Nie porwie mnie ten nurt. Ja mam moc w Tobie i wyłącznie w Tobie popłynąć pod prąd. Chcę Ci teraz dzisiaj powiedzieć, że jeżeli sferą Jego wyłącznego panowania staje się Twoje życie, zobaczysz uciekające w tym sensie morze, zobaczysz rzekę płynącą pod prąd. I to będzie Twoje życie. Ta zdolność od Ducha Świętego, nawet do wydawania świadectwa. Kiedy próbuję jakby wydawać świadectwo i tak moimi siłami to robię, to to jest słaba rzecz, ale kiedy On wypełnia moje życie, to jesteś w stanie wejść w miejsca, do których byś normalnie nie poszedł i żyć pod prąd. I dzisiaj chcę rzucić ci to wyzwanie i sobie samemu powiedzieć: Duchu Święty, spraw, żebym żył pod prąd. Zwycięsko. A te góry i pagórki, które tak podskakują, są różne sposoby na zrozumienie tego. Być może ten moment z Synaju, kiedy góra drżała, być może tam były jakieś zwierzęta i one uciekały. Często w Biblii, kiedy te zwierzęta podskakują, to jest radość. Biblia mówi w Księdze Izajasza, że będziemy odkupieni, wrócą odkupieni, będą podskakiwać jak cielęta. I pomyślałem sobie o tym, co sprawia, że góry i pagórki tak podskakują. Wolność w Duchu Świętym, radość w Panu, nie będę tego rozwijał. Pokój i pojednanie. Królestwo Boże to sprawiedliwość, pokój i radość. Halleluja. To jest Królestwo Boże, które przesyca twoje życie. To jest coś, co sprawia, że budzisz się rano i podskakujesz. Tak, masz taki niekontrolowany odruch radości. Jesteś znów przez moment dzieckiem. Kiedy byłeś dzieckiem, to podskakiwałeś w taki sposób, jak coś dobrego się działo. Jesteś dzisiaj tutaj w tym miejscu, masz już trochę lat, ale nagle zapominasz, kim jesteś i to tym, że inni na ciebie patrzą. I po prostu cieszysz się Bogiem i tym wszystkim, co Pan wlewa w twoje życie. Bo twoje życie stało się sferą Jego panowania. I tym słowem chciałem się z wami podzielić dzisiaj. Bo to słowo mówi, i tym zakończę, to słowo mówi, że On zmienia skałę w jezioro, a krzemień w źródła wody. Twoje życie nie będzie pustynią, nie uschniesz, a Jezus jest tą wodą.